Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Drapingu. Poniedziałeczek niestety był pusty. Zobaczymy, jak będzie dziś. Może uda się to przełamać, albo będzie kontynuacja tych porażek i pustych zdrapek, pustych odcinków. 5 zdrapek przede mną. Szmaragdowe dolary, Big 77, Money Maker, czarny diament i owocowa eksplozja. Koszt 45 zł. Zobaczymy, ile wyjdziemy na minusie. Nie no, żartuję, może będzie plus w końcu. To co? Może od szmaragdowych dolarów. Wymieszam je. Dobra. I lecimy za koleją. Szmaragdowe dolary z numerem 13. 13 numerek zdrapki. No to co my tu szukamy? Diament, podkowa na razy 2. Ok. Ananas. Wiśnie. Jabłko. Biedroneczka. Banan. Pik. Garniec. Serce. Melon. Tęcza. Awokado. Połowa za nami. Motyl. Korona. Śliwka. Karo. Jest diament, słuchajcie. Szmaragd nawet, nie diament. Szmaragd, to ma być szmaragd. Trafiliśmy szmaragd, więc pierwsza zdrapeczka i mamy wygraną, czyli przełamujemy ten zły poniedziałek. Cytrynka, kluczyk, muszla i ostatnia to winogrono. Czyli mamy diamencik. A w tym diamencie co nam tutaj się chowa? Czy jakaś diament? Ja cały czas mówię diament, a to szmaragd. Szmaragdowe dolary. Czy się chowają jakieś dolarki? No zobaczmy, co tutaj nam skrywa. Skrywa nam tutaj dyszkę. Czyli na razie mamy zwrocik. I są to kontrolne 3 razy B. No dobrze, pierwsza zdrapka i mamy od razu wygraną. No to zobaczmy, czy Big 77, duże siódemki nam tutaj coś dadzą. Zdrapka z numerem 23. O dyszkę teraz wyższy numer. Szukamy oczywiście siódemek. Jak będą 3 siódemki tutaj, no to razy 3 wygrana. Kilka razy mieliśmy tą zdrapkę na odcinku, ale jeszcze nic w niej nie wygraliśmy. A mamy dwie wiśnie i złoto. Banknot, podkowa i serce. Banany, arbuz, truskawka. Banknot, dzwon, korona.
Monety, garniec i koniczynka. Tutaj mamy jabłko, złoto i kolejne banany. I w grze numer 7 mamy safe, pomarańcze i arbuza. No to lecimy teraz z grą numer 8. Nie odsłoniło nam tu żadnych siódemek. Gra numer 9 również. Mamy tutaj diament. Tu jest, widzicie, diament. To był szmaragd, tu jest diament. I niestety z pomarańczą i pikiem. No to zobaczmy tutaj. W grze numer 11 również pusta. 3 gry do końca. Gra numer 12. Nic nam nie odsłoniła. No i ta trzynastka, zobaczmy. Jest gwiazda. Worek. I pierścień. No i ostatnia gra. Niestety bez siódemki. Ta gierka okazała się pusta. To teraz troszkę dłuższa zdrapa. Owocowa eksplozja. Idealnie nam się tu mieści w kadrze. Numer 35. To zaczynamy. O, elegancko znalazłem. Pomarańcza i gruszka. Mamy tutaj dwie pomarańcze. Tu gruchę. Tu nic nie widzę. Tutaj sobie gruszki wydrapiemy, bo jest ich kilka.
Pomarańcz jeszcze masz.
Jest tutaj pomarańczka, tak właśnie zastanawiałem się, dobra. I mamy truskawkę i ananas. No to tutaj znów ładnie koło siebie. Odkrywamy linię. Polecimy sobie tutaj z ananasami. Jest tu jeszcze truskaweczka. I szukamy dalej. Jest truskawka kolejna i na dole. I tutaj jeszcze mamy jedną sztukę. Zobaczmy, czy gdzieś jeszcze ananas się nie zapodział. Nie, truskawek też już nie widzę. To następne kiwi i banany. Kiwi i banany. Mamy banany. Raz kiwi. Tu są banany w dwóch grach. I raz kiwi z bananem. Za dużo nie było. Kokos i borówka. Mamy kokosik, czyli tutaj nam brakuje no dwa są nawet.
Dwa nawet w tej linii.
Brakuje nam melona. Kokos i borówka. Zobaczcie, tutaj trzy kokosiki. Boróweczkę do tego dołożymy. Tutaj kolejny kokos i borówka. Wszystko? Wszystko. No to lecimy od góry. Cytryna i awokado. Melon miał być, a nie awokado. Cytryna i awokado.
Tu mamy cytrynkę. Tutaj na dole jest awokado, a tutaj cytryna. Dobra. No troszkę nam się podkrywało i 4 symbole chyba do końca, albo te dwa ostatnie.
4. 4.
4. Justa mówi, że 4. Brzoskwinia i wiśnie. Pusto. Wisienki. Brzoskwinka. Brzoskwinka.
No ten melon by za dużo tej dyni dał, to nie wiem, czy on tu wpadnie.
Brzoskwinka.
Ale winogrono by też mogło wpaść, nie?
Słuchajcie, jest z tego tu sporo. Zobaczmy. No myślę, że karambo nam wpadnie jedno.
Pewnie będzie arbuz.
Zobaczmy. A wpadła figa. Czyli figę wygramy. I karambo. A nie, arbuz.
Arbuz, mówiłam arbuz, no.
Wydrapmy ten arbuzik, ale on tutaj nam nic nie odkryje niestety.
Sporo go jest, ale no niestety pusto.
Wszędzie mamy. Fajnie się wydrapała zdrapka, ale pusto. Czyli 2 do 1, jeśli chodzi o zdrapkach. Pada teraz nam z numerem 6 czarny diament. Czarny diament. Szukamy tutaj diamentu i takiej jakby gwiazdki. Zobaczcie. Liczby wygrywające 21, 37, 25, 6 i 24. To lecimy. No, standardowo 22 obok. 14, 33, 19, 38, 23 też obok. 18, 15, 36, wszystko obok. I 9. 35, 34, 26, 31 i 3. I ostatnie 2, 4, 13, 1 i 29. No niestety pusto. No i na koniec tego odcinka Money Maker z numerem drugim. Zobaczmy, czy może tutaj coś będzie.
Oj, nie lubię, jak jest taka właśnie ta warstwa ścieralna. 16, 18, 11, 57, 55. Mamy jedenastkę. I lecimy. 49, 53, 56, 44 i 59. 21, 15, 23, 19 i 17. Obszczeliliśmy 16 z 18 tutaj z każdej strony. 14, 25, 26, 20 w ogóle nie mamy, 40 też nie mamy i 30 też nie mamy. No i ostatni rządek. 22, 24, 31, 39 i 41. Pusto. Słuchajcie, no odcinek z wygraną, znaczy z wygraną, ze zwrotem jednej zdrapki, bo tutaj mamy w szmaragdowych dolarach dyszkę. I tyle, no przełamaliśmy ten poniedziałek bez wygranej, ale nie jest to nic
Nadzwyczajnego.
dokładnie, dokładnie. Zapraszamy Was na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Cześć.